Nie wychodząc z domu, nie mówiąc nic nikomu, w daleką podróż możesz dziś wyruszyć, możesz śmiać się i wzruszyć. Biblioteka to niezwykły dworzec, w którym książka takim jest pociągiem, co w daleką podróż cię zabierze. Nie po torach, ale po papierze. Ruszaj w drogę, akcja się zaczyna. Pana Kleksa spotkasz i Franklina, i Harry'ego albo Mikołajka. Wszystko przecież jest możliwe w bajkach. Nie wychodząc z domu, nie mówiąc nic nikomu, w daleką podróż możesz dziś wyruszyć, możesz śmiać się i wzruszyć. Nie wychodząc z domu, nie mówiąc nic nikomu, w daleką podróż możesz dziś wyruszyć, możesz śmiać się i wzruszyć. Gdy zostaniesz książek przyjacielem, to przeżyjesz pięknych przygód wiele. Pełna wiedzy będzie twoja głowa, no i poznasz całkiem nowe słowa. Nie wychodząc z domu, nie mówiąc nic nikomu, w daleką podróż możesz dziś wyruszyć, możesz śmiać się i wzruszyć. Nie wychodząc z domu, nie mówiąc nic nikomu, w daleką podróż możesz dziś wyruszyć, możesz śmiać się i wzruszyć.